Cześć, tutaj Saniś, a jednogłośnie Superlaska 90511. Tak, dzisiaj jest początek roku szkolnego. Tak. Do mojej klasy dołączyła jedna dziewczyna, Amelia. I to wszystko. No i po prostu wróciłam trochę już dawniej, bo już siedziałam trochę na kompie, ale nie wiedziałam, o czym nagrywać. I teraz nie doszłam do tego, co chcę nagrywać, także bardzo, bardzo przepraszam za to. Nagrywam sobie tak po prostu sama, bez nikogo. Tak, Kingi nie ma, niestety. Tak, mnie też to smuci. No i co można powiedzieć? No nic nie robię ciekawego, nie? No, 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 no to, no. Jestem taka głodna, żebym zjadła konia z kopytami. Tak. Dlatego zaraz sobie zrobię coś do jedzenia. Ale pierw nakręcę ten filmik, nie? Te budki są fajne. Ale te buty też jest fajne, ale chyba wezmę tamte buty. No to chyba to kupię, tylko włosy może. Albo nie. To jest z angielskiego na początku roku szkolnego. My dzisiaj tylko mieliśmy, no co my mieliśmy? My nic ciekawego nie mieliśmy. Jak tak można powiedzieć. No bo po prostu mieliśmy plan, no i to wszystko, i teraz każdy tak przejęty, że ta szkoła, o Boże, o Boże, co to będzie, co to będzie, co to będzie, co to będzie, a dupa będzie. Ale fajnie będzie. O żal, 10 diamont. Tylko ten 8.
8, 8, 4. Ja nie mogę. A mój jeleń jest już całkiem urośnięty. I widzicie, nie ma co robić. No jest co robić, bo teraz się tylko szykować do szkoły. Jednogłośnie. Poczekajcie chwilę, ja muszę coś sprawdzić. Tylko na chwileczkę, na chwileczkę, na chwileczkę, na chwileczkę. Poczekajcie. No dobra, okej. Nie wiem, czy wy widzicie, ale chcę tylko coś sprawdzić, to się przepraszam. To się przepraszam bardzo, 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 bardzo przepraszam. Chcę tylko coś zobaczyć.
Sarpava Chorg.
Okej. Dobra, no to na tyle to chyba. I do zobaczenia do kolejnego odcinka. Pa!